Wojciech Bojdo, zapraszam do obejrzenia najnowszego serwisu FLESZ Radomsko dwadzieścia cztery. Zaczynamy od spotkania w Urzędzie Miasta w Radomsku. Miejscy radni spotkali się z profesorem Politechniki Łódzkiej. Dyskutowano o modernizacji ciepłowni w Radomsku.
Profesor Grzegorz Wielgosiński zapewnił, że modernizacja zakładu ciepłowniczego w Radomsku, w tym budowa instalacji termicznego przekształcania odpadów, przyniesie korzyści ekonomiczne i ekologiczne dla miasta i jego mieszkańców. Zaznaczył, że dzięki temu rozwiązaniu zmniejszy się ilość składowanych odpadów, a także emisja gazów cieplarnianych i innych zanieczyszczeń.
Stereotyp pod tytułem komin, czarny dym, smród i tak dalej nie działa, tego nie ma i ta instalacja jest po prostu czystsza od dotychczasowych kotłowni, przede wszystkim węglowych, których głównie mamy w tej chwili w Polsce. I w związku z powyższym daje no, sporo plusów dla mieszkańców. Oczywiście są elementy, których mieszkańcy się boją. Wynika to między innymi z wielu wpisów w internecie, czasami niestety nie do końca prawdziwych. Tutaj ja próbuję na Facebooku tłumaczyć i wyjaśniać, że nie można opierać się o dane z lat dziewięćdziesiątych i odnosić je do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Niestety takich materiałów z lat dziewięćdziesiątych jest dosyć dużo. No i oczywiście jest to powód do tego, żeby kwestionować, bo wtedy tak było. No ale wtedy, a dzisiaj mamy dwadzieścia parę lat później, sytuacja jest znacząco inna. To jest jedno z najczystszych źródeł. Hasło dioksyny, wszyscy się boją tego, nie do końca wszyscy wiedzą, czym to jest i, i czy, czy to jest groźne, czy nie. Ale prawda jest taka, że do lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych był to rzeczywiście problem spalarnia odpadów. U naszych zachodnich sąsiadów w Niemczech niemiecki rząd wyasygnował trzy przecinek siedem miliona marek w te ówczesnych na rozwiązanie problemu i problem został rozwiązany. No, przy takich pieniądzach można robić badania, można, przy, można przygotować. I właściwie po roku dwutysięcznym, dwa tysiące piątym ostatecznie, bo wtedy obowiąz-, zaczęła obowiązywać we wszystkich krajach dyrektywa dotycząca spalania odpadów, problem dioksyn właściwie się zakończył. Dzisiaj jest to udział emisji dioksyn ze spalarni w krajowej emisji najczęściej w okolicach jednego albo poniżej jednego procenta. Dominują źródła tak zwane nieprzemysłowe, czyli niestety, czego, co wiele osób nie chce przyjąć do wiadomości, nasze piece domowe spalające nie tylko odpady, bo oczywiście wiele osób się do tego nie przyznaje i spala odpady, ale również i przy spalaniu węgla, i przy spalaniu y, drewna mamy też emisję dioksyn z piecy domowych.
Dobrze, że dyskusja trwa. Szkoda, że zaczęła się ona tak późno. Widać, że pośpiech po stronie przedsiębiorstwa gospodarki jest dość duży i to rodzi jakby obawy wśród społeczeństwa i wśród radnych Rady Miejskiej w Radomsku. Na dziś pan profesor przedstawił nam tylko te pozytywne strony. Wspominał o tym, że są też te negatywne. O tych negatywnych stronach nic nie wspomniał, więc ja rozumiem, że przy kolejnej debacie, która ma się odbyć już w Miejskim Domu Kultury, o tym będziemy dyskutować. Dziś zabrakło mi również takiej, takiego podejścia do tej rozmowy, gdzie widzielibyśmy osobę z tytułem profesora, który rekomenduje, i też tą drugą stronę, czyli osobę, który, która to być może to zdanie ma zupełnie odmienne. I wtedy moglibyśmy mieć taki obiektywny pogląd na ten problem. Skądinąd mówimy tutaj o cenie ciepła, skądinąd mówimy o tym, że w perspektywie lat być może jest ta spalarnia nam tutaj potrzebna. Pytanie właśnie, czy w tym miejscu, czy nie da się tego zrobić w miejscu zupełnie innym. Na dziś myślę, że po tej debacie i po tej dyskusji, która się tutaj odbędzie, na te pytanie ani mieszkańcy, ani my sobie jeszcze nie odpowiemy.
Spotkanie z profesorem Wielgosińskim było pierwszym krokiem w kierunku realizacji projektu modernizacji zakładu ciepłowniczego w Radomsku. W najbliższym czasie planowane są dalsze konsultacje i analizy.
Wydaje się każdemu, że to będą fetory, że to będą duże zagrożenie insektami czy zagrożenie gryzoniami. Natomiast no, ta instalacja akurat to te wszystkie elementy eliminuje. Też chcemy to podkreślić, że ta instalacja może być korzystna dla mieszkańców pod tym względem, że przy modernizacji całej ciepłowni, czyli budowie tego kotła, ale też budowie kotła na biomasę, ewentualnie zmiana kotłów węglowych na kotły gazowo-olejowe, żeby wyjść z E T S u. Po modernizacji ciepłownia, ciepłowni możemy spowodować to, że nie dość, że będziemy mieli różnorodną, różnorodne paliwo w ciepłowni, niezależne, można powiedzieć, od koniunktury na jeden z rodzajów paliwa, to dodatkowo mieszkańcy mogą mieć o trzydzieści procent tańsze ciepło. Jeśli chodzi o odpady, to również, ponieważ ta frakcja odpadowa będzie zagospodarowana, nie trzeba będzie jej za nią płacić, aby ktoś ją się, nią się zajął, czy składować i płacić za, za kary za, za składowanie, no to odpady mogą być o piętnaście procent tańsze. Natomiast, i to dzisiaj też myślę, że to wypłynie, zanieczyszczenia z takiej instalacji są znacznie mniejsze, kilkukrotnie, nawet do dziesięciu razy krotnie mniejsze niż z takiej ciepłowni węglowej, jaką mamy w, w tym momencie.
dwudziestego szóstego września w Miejskim Domu Kultury w Radomsku zaplanowano kolejne spotkanie z profesorem Wielgosińskim. Będzie ono otwarte dla wszystkich mieszkańców miasta.
Ważna wiadomość dla kierowców. We wtorek dwudziestego dziewiątego sierpnia zostało oddane do użytku nowe rondo przy skrzyżowaniu ulic Krasickiego, Sierakowskiego i Kościuszki w Radomsku.
Zakończona została kompleksowa przebudowa ulicy Krasickiego na odcinku od ulicy jedenastego listopada aż do skrzyżowania z ulicą Sierakowskiego i Kościuszki, gdzie powstało nowe rondo.
To bardzo ważna inwestycja. Najpierw czekaliśmy dosyć długo ze względu na to, że kosztowna, bo tak jak mówiłam, ponad siedem milionów złotych, więc staraliśmy się o dofinansowanie i również pozyskanie środków też z Urzędu Miasta. No bardzo ważna ze względu na to, że to centrum miasta, a przebudowie uległo również skrzyżowanie, będzie w tej chwili rondo, także będzie polepszony układ komunikacyjny miasta w tym rejonie.
Po dziewięciu miesiącach prac, bo prace zaczęły się w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zakończyły się prace związane z przebudową krótkiego odcinka ulicy Krasickiego w Radomsku. Prace polegały głównie na zmianie konstrukcji nawierzchni jezdni, ale również, co było najbardziej długotrwałym faktem, to jest przebudowa kanalizacji deszczowej, budowa oświetlenia ulicznego, przebudowa wszelkich kolizji energetycznych, telekomunikacyjnych na tym odcinku ulicy. A bardzo krótki odcinek ulicy pomiędzy skrzyżowaniem z ulicą jedenastego listopada i ulicą Krasickiego w Radomsku. E, oprócz tego zmieniła się geometria samego skrzyżowania z ulicą Krasickiego. W miejsce trójwlotowego skrzyżowania powstało skrzyżowanie typu rondo. Jest to już dwunaste rondo w Radomsku, jeżeli będziemy patrzeć na drogi publiczne. E, prace trwały, tak jak powiedziałem, dziewięć miesięcy. Pierwotnie miały zakończyć się w czerwcu. Sporo robót dodatkowych, których nie mogliśmy przewidzieć wcześniej.
Inwestycja kosztująca nieco ponad siedem milionów złotych sfinansowana została ze środków z budżetu powiatu, dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg oraz z budżetu miasta Radomska, które przekazało fundusze na przebudowę sieci kanalizacyjnej i oświetlenie ulic.
Uczniowie Zespołu Szkół Elektryczno-Elektronicznych w Radomsku postanowili wyremontować jedną ze szkolnych sal samodzielnie, według własnej inwencji.
Inicjatorami przedsięwzięcia są sami uczniowie, którzy postanowili samodzielnie odświeżyć wygląd swojej sali lekcyjnej. Pomaga im w tym nauczycielka języka polskiego Aneta Jędrzejczyk oraz tata jednego z uczniów.
W sumie ten pomysł wyremontowania sali mieliśmy już dużo wcześniej i zaplanowałyśmy, że po prostu zagadamy panią o tą remont sali po prostu na wycieczce szkolnej, gdy byliśmy w Górach Świętokrzyskich, gdy byliśmy po prostu na pierwszym szlaku, jak dobrze pamiętam. No i yy, potem zbier- no, zagadaliśmy właśnie tego kolegę, który też nam sporo pomógł i w sumie on praktycznie większość sali wyremontował, bo on i umie gipsować, umie... W sumie on nas uczył praktycznie gipsowania, malowania, I mm, naprawdę dzięki niemu dużo się nauczyłam. Y, Zarazem on też y, nabrał jeszcze wprawy w tym. Jego ojciec też nam naprawdę sporo pomógł. Pokazał i doradził nam w wielu rzeczach.
Lepiej nam się będzie pracowało w takiej lepszej, nowej sali niż takiej no już starej i tak nie za dobrze wyglądającej. Więc to przede wszystkim też dlatego. No i oczywiście no, żeby no, też jakoś nauczycielce wynagrodzić to, że nas uczy.
Uczniowie zadbali o to, aby klasa nabrała nowego charakteru. Na ścianach pojawiły się motywujące cytaty, wykaz obowiązujących lektur, a także oś epok literackich.
Podjęliśmy decyzję, żeby wymienić też podłogę, co widać. Jest, są nowe olistwowania, będą nowe blaty na ławkach, biurko będzie pani miała nowe. Myślę, żeby to było w ramach tego, żeby jednak ta nauka była bardziej przyjemniejsza.
Uczniowie przez ponad miesiąc przyjeżdżali do szkoły, by zmieniać wizerunek sali. Remont został sfinansowany z pieniędzy, jakie rodzice wpłacali na komitet rodzicielski. To było pięć tysięcy złotych, ale źródła finansowania remontu były też inne.
Tu pojechało się do firmy, która ma hurtownię farb, więc to jakieś czy pędzelki, czy jakieś drobne rzeczy. Ja wiem, że firmy w obecnej sytuacji są w trudnym, trudnej sytuacji, tak? Ogromna, ogromne wsparcie pana Marcina Skubisza, który zakupił wykładzinę za ponad dwa tysiące złotych. To jest ogromne dla mnie, dla mnie wsparcie, tak? I, i, i ta Rada Rodziców, i po prostu no tutaj naprawdę to jest dla mnie coś niesamowitego, tak? Czym naprawdę y, mogę się poszczycić, tak? I, i wiadomo, że też koordynowałam tę pracę, tak? Ale y, no myślę, że jest efekt.
I ta sala wygląda zupełnie inaczej jak w momencie, kiedy kończył się rok szkolny. To praktycznie dwa miesiące, które młodzież spędziła tutaj, odnawiając, restaurując tą salę, która, na, z, która wygląda w tym momencie zupełnie inaczej i widać, że jest to sala do nauki języka polskiego. Pani nauczycielka wraz z uczniami przemycili tutaj po prostu sobie pewne ściągi, tak? Dlatego, że na ścianach znajdujemy różnego rodzaju cytaty, znajdujemy czasookresy epok literackich, jak i również spis lektur szkolnych. Ja bardzo serdecznie dziękuję z tego miejsca uczniom, którzy zaangażowali się w prace modernizacyjne. Ogromne pokłony za chwilę będę również przekazywał na Radzie Pedagogicznej dla nauczycielki Anety Jędrzejczyk, która tak naprawdę Pozyskała środki zarówno na farby, zarówno na wykładzinę, no i wiadomo, że nie, nie, niepoliczone są te godziny, które spędziła tutaj, chcąc, aby ta sala no, miała taki wygląd, aby uczniom tak naprawdę uczyło się w niej jak najbardziej przyjemnie.
Akcja remontu klasy języka polskiego jest przykładem tego, jak uczniowie mogą wykazać się inicjatywą i kreatywnością w szkole. Jest to również dowód na to, jak ważna jest dla nich nauka języka ojczystego i szacunek dla kultury narodowej.
Rusza pilotażowy program, dzięki któremu samorządy z całej Polski będą mogły otrzymać dofinansowanie na wymianę oświetlenia ulicznego oraz oświetlenia instytucji publicznych. Poinformował o tym Krzysztof Cieciura, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, podczas zorganizowanej w Radomsku konferencji.
O co w tym projekcie Rozświetlamy Polskę chodzi? Dopłacamy osiemdziesiąt procent kosztów do wymiany takiego oświetlenia ulicznego i chcemy, żeby to oświetlenie z tych starych, energochłonnych żarówek zamienić na niskoemisyjne, niskochłonne, jeśli chodzi o energię elektryczną, oświetlenia L E D. Takie są oczywiście w wielu miejscach już w Polsce, natomiast cały, cały czas mamy bardzo dużo punktów, w których te oświetlenie jest bardzo energochłonne, również tutaj w naszych terenach powiatu radomszczańskiego. Dlatego osiemdziesiąt procent do wymiany tych punktów świetlnych będziemy dopłacać, dofinansowywać. Każda gmina będzie mogła złożyć wnioski na łączną kwotę do czterech milionów złotych. Łączny budżet tego programu to jest jeden miliard złotych.
W Urzędzie Miasta rozpoczęto pracę nad rocznym programem współpracy miasta Radomska z organizacjami pozarządowymi. W magistracie czekają na propozycje.
Propozycje zadań należy składać do piętnastego września osobiście w Biurze Podawczym Urzędu Miasta przy ulicy Tysiąclecia pięć za pośrednictwem poczty tradycyjnej lub elektronicznie na adres cas małpa radomsko kropka p l. Formularz zgłoszeniowy dostępny jest na stronie w w w kropka bip radomsko kropka p l w zakładce Organizacje pozarządowe, formularze do wykorzystania oraz w Centrum Aktywności Społecznej Urzędu Miasta Radomska, pokój dwieście osiem na drugim piętrze.
Następnie te propozycje będziemy weryfikować pod kątem tego, czy są to takie zadania, które mieszczą się w katalogu zadań własnych gminy i będziemy szacować zarówno budżet, jak i możliwości faktycznej realizacji przy zlecaniu takich zadań. Później na podstawie tych informacji, które mamy od organizacji pozarządowych, opracujemy program roczny na dwudziesty czwarty w zakresie współpracy miasta z organizacjami pozarządowymi. Następnie zostanie on poddany pod konsultacje społeczne i dopiero wówczas będzie mógł być przedstawiony na sesji Rady Gminy, Rady Miasta Radomska, tak aby do końca listopada mógł być przyjęty uchwałą. Chcemy to zrobić na tyle wcześnie, żeby Być może udałoby się ten program przyjąć na sesji już październikowej, bo zgodnie z, można powiedzieć, najnowszymi wytycznymi, które się zmieniły w ostatnim czasie, roczny program współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi jest aktem prawa miejscowego, czyli wchodzi w czternaście dni od daty publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. A na to, żeby móc te konkursy ogłosić stosownie wcześniej, żeby one mogły faktycznie te zadania być realizowane w styczniu, no to chcemy te konkursy ogłosić w miarę jak najwcześniej. A możemy to zrobić dopiero jak program będzie obowiązywał, czyli no, po opublikowaniu już w Dzienniku Urzędowym. Stąd jak gdyby ten czas do opracowania programu no, mamy taki dosyć napięty.
Do piętnastego września można się starać o stypendia socjalne, a także zasiłek szkolny. Wnioski należy składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Radomsku.
Pomoc materialna w postaci stypendium szkolnego jest udzielana na wniosek rodzica, opiekuna prawnego, pełnoletniego ucznia lub dyrektora szkoły. Miesięczna wysokość dochodu na osobę w rodzinie ucznia uprawniająca do ubiegania się o stypendium nie może być większa niż sześćset złotych.
Wnioski o stypendium szkolne składa się od pierwszego do piętnastego września. Przyznawane jest ono na okres dziesięciu miesięcy, czyli od września do czerwca roku następnego. Stypendium szkolne przyznawane jest na zasadach refundacji poniesionych kosztów, czyli trzeba przedstawić dowody potwierdzające zakupione towary. Mogą to być, mogą to być koszty, koszty internetu, również zakupione podręczniki, materiały szkolne, biurowe. Również refundujemy koszty udziału w zajęciach sportowych, edukacyjnych, odzież, strój sportowa, także wszystkie rzeczy zakupione dla dzieci na nowy rok szkolny. Taki katalog wydatków jest u nas dostępny w Ośrodku Pomocy Społecznej. Udostępniamy go każdemu, kto chce z tego stypendium skorzystać. Oprócz tego przyznajemy również zasiłki szkolne, ale one są przyznawane tylko w sytuacji, jeżeli wystąpiło zdarzenie losowe w rodzinie. To jest jakaś ciężka choroba, czy pożar. Taka, w takiej sytuacji przyznawane są zasiłki szkolne. Ono wynosi maksymalnie sześćset dwadzieścia złotych na dziecko.
Wnioski o stypendium lub zasiłek szkolny należy składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Radomsku w budynku C.
W związku ze zbliżającym się końcem okresu wakacyjnego oraz rozpoczęciem roku szkolnego, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne w Radomsku ponownie wprowadza szkolny rozkład jazdy.
Z końcem wakacji zawsze, zawsze młodzież najbardziej jest szczęśliwa z powrotu do szkoły, więc my musimy się do tego ich szczęścia dostosować, dopasować rozkłady jazdy.
Tak żeby mogli na zajęcia dojechać i rzeczywiście dla nas sierpień to mocno pracowity czas, żeby poukładać te rozkłady tak, żeby w miarę możliwości dopasować je jak najlepiej. Tym trudniej było w tym roku, że wszyscy wiemy, że Radomsko jest w trakcie bardzo gruntownych remontów ulic. Na szczęście zakończył się remont ulicy Krasickiego, więc możemy wrócić na tamtą trasę, ale zaczyna się remont Reymonta, co w znacznym stopniu musiało zostać uwzględnione przez nas. Dlatego bardzo proszę o zapoznanie się na naszych stronach z rozkładami, z nowymi trasami. Część autobusów pojedzie ulicą Kościuszki, część autobusów pojedzie przez wiadukt, w tym najpopularniejsza w mieście linia zero będzie jeździć przez wiadukt po, po to, żeby ona mogła funkcjonować w ramach pewnego systemu y, przejazdu, żeby te, ten czas przejazdu mieścił się w realnych jakichś granicach. Musieliśmy takiej zamiany dokonać i zerówka pojedzie wiaduktem. Ja mam nadzieję, że to wszystko, co przygotowaliśmy, sprawdzi się. Robiliśmy to dzięki wsparciu tak mieszkańców, którzy zwracali uwagę na niektóre kursy, kierowców naszych, którzy mają pewne obserwacje. I zespół techniczny pracował nad tym ostatnio bardzo intensywnie. Wszystkim należą się podziękowania za ten czas. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo gdzieniegdzie pojawiały się informacje, że wszyscy jeździmy za darmo. Nie, nie wszyscy jeździmy za darmo, o tym warto pamiętać. Za darmo jeżdżą mieszkańcy Radomska, którzy pobrali karty uprawniające do tego przejazdu, mieszkańcy gminy Radomsko, którzy, bo te gminy zdecydowały, radni miasta i radni gminy Radomsko takie decyzje podjęli. Natomiast pozostałe trasy poza granicami miasta są trasami biletowanymi i takie bilety uczniowie mogą nabyć, mogą kupować bilety miesięczne. To wszystko funkcjonuje tak, jak funkcjonowało do tej pory. Nasze punkty w Urzędzie Miasta i w siedzibie spółki przy ulicy Narutowicza działają. Zapraszamy wszystkich, bo tak jak mówię, kwestia przejazdu z ważnym biletem jest istotna, żeby nie napotkać na nieprzyjemność zapłaty jednorazowego ekstra przejazdu, bo to jest wtedy drożej niż taksówką.
Czas na sport. Po wakacyjnej przerwie do treningów wrócili siatkarze Beniaminka drugiej ligi Medprim Volley Radomsko. W nadchodzącym sezonie zawodnicy chcą dostarczyć kibicom niespodzianek i przysporzyć jak najwięcej radości.
Przed siatkarzami Medprim Volley Radomsko wyjątkowy sezon. Wyjątkowy, bo pierwszy w historii Radomska w drugiej lidze siatkówki. Zawodnicy woleja rozpoczęli właśnie przygotowania do rozgrywek. Treningi prowadzone są w hali przy P S P numer sześć w Radomsku. Drużyna składa się głównie z zawodników, którzy grali w zeszłym sezonie w trzeciej lidze.
Pojawiło się także dwóch nowych graczy z zespołu juniorskiego. Zajęcia prowadzi Paweł Kowalczyk, a jego asystentem jest grający zawodnik Wojciech Jagielski. Do sztabu dołączył także statystyk. Siatkarze Met Prim Volley Radomsko pierwszy mecz zagrają trzydziestego września na wyjeździe z W K S Wieluń, który jeszcze w zeszłym sezonie bił się o awans do pierwszej ligi. Tydzień później radomszczanie zmierzą się we własnej hali z I M Rekord Volley Jelcz Laskowice.
Na koniec zaproszenie. trzeciego września Starostwo Powiatowe w Radomsku organizuje wydarzenie pod nazwą Era Travel, Era Smaku i jesteś na dobrej drodze.
Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu radomszczańskiego na wyjątkowe wydarzenie, które odbędzie się już w najbliższą niedzielę, trzeciego września. Era Travel, era smaku i jesteś na dobrej drodze, w domyśle na drodze do dobrego zdrowia. W ten sposób chcemy zwrócić uwagę wszystkich na styl życia, jaki prowadzimy, w którym często brakuje aktywności fizycznej, brakuje wypoczynku, a także żebyśmy zwrócili uwagę na jakość spożywanych posiłków i spożywanej żywności. Jeśli chodzi o zaplanowane działania, mamy tutaj piknik, mamy rajd, jak również biesiadowanie i w tym dniu czeka bardzo wiele atrakcji. Każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie i będzie zdrowo, smacznie i rodzinnie.
Nasze spotkanie ze zdrowym stylem życia rozpoczniemy rodzinnym, rekreacyjno-turystycznym rajdem rowerowym. Spotykamy się o godzinie dziesiątej trzydzieści przed starostwem. W rajdzie mogą wziąć udział wszyscy, także ci, którzy nie zdążyli się zapisać w systemie elektronicznym. Wyruszamy do Podświerku, gdzie odbędzie się piknik. Nie zabraknie tam zabaw, gier, konkursów z nagrodami, które ufundowała firma Ontex. Będzie grill, radomszczańska zalewajka, słodkości i smakołyki przygotowane przez koła gospodyń wiejskich, lokalnych producentów żywności. Po południu od godziny szesnastej trzydzieści na parkingu starostwa rozpocznie się rodzinna biesiada mieszkańców powiatu radomszczańskiego. Tutaj zaplanowaliśmy degustację potraw tradycyjnych, radomszczańskiej zalewajki, kugla z Przedborza. Będzie kiermasz, podczas którego będzie można zaopatrzyć się w zdrowe i wartościowe produkty. Podczas takiego wydarzenia nie mogłoby zabraknąć stoiska Szpitala Powiatowego w Radomsku, w ramach którego prowadzona będzie akcja profilaktyczna. Będzie można spotkać się i porozmawiać z dietetykiem, zbadać sobie skład masy ciała, a także nauczyć się udzielania pierwszej pomocy. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści zaprosimy wszystkich Do projekcji, do obejrzenia projekcji filmu Ziarno Świadomości, które to, który to zabierze nas w podróż po świecie globalizacji i uprzemysłowienia produkcji żywności. Dowiemy się, jak ten proces wpływa na nasze życie, zdrowie, ale też funkcjonowanie gospodarki oraz degradację środowiska. To tylko niektóre z przygotowanych propozycji na ten dzień. Aby się o tym przekonać, serdecznie zapraszamy trzeciego września.
W tym serwisie to już wszystko. Widzimy się za tydzień. Codziennie czytajcie nasz portal i śledźcie media społecznościowe.